Dla wszystkich, którzy spędzają lato w mieście. Nareszcie. Trochę klasyki, skurwysyny.
M O R O M O C N E U B R A N I E.
Chroni mnie, kiedy słońce świeci się. Nic mi się dzisiaj robić nie chce. Siedzę, popijam zimne, mocne O K O C I M. Ale gorąco, stary, ja wiem. Świeci żarówa się nad miastem T O G R O M.
Schowaj się przed upałem,
chodźmy w cień. Ale dziś gorący dzień.
Na każdej ulicy Jak jest ci gorąco, C H O R N.
siedzi jakiś leń. to miejscówkę zmień. Siedzi przed gorącem we wszystkie letnie miesiące, kiedy są gorące mury i chodniki topniejące. Świeci słońce. A dziś słońce napierdala. Tra la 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 la. Słucham sobie tego rapa. Yo, yo. Yo.
Może świeci słońce,
a ja nic nie robię. Właśnie to lubię, właśnie to cenię sobie. Chcesz przeszkodzić mi w sieście, zaraz cię pogonię.
Żyję w mieście, to widać, Gdy włączasz kasetę, to przestajesz oddychać.
żyję w mieście, to słychać. Dech zapiera, kolejna premiera. Przez wołomińskie ulice ziomuś się przedziera.
Coś ci doskwiera, od razu masz relaks. Lato, wakacje, pakujesz swój stelaż.
Lato, lato, co ty na to?
A tam błękit nieba, nic więcej do szczęścia. Dzisiaj nie potrzeba, biorę ziemię do ręki. Patrzę, to nie gleba, to piasek i plaża. Słońce ciała osmaża. Co druga ładniejsza swoje wdzięki obnaża. Tu wakacyjna miłość, a nie droga do ołtarza.
Raj na ziemi.
Raj na ziemi. Raj na ziemi. Raj na ziemi.
Pogrążony w upale, stary weź przykukaj, tam są lale. Widzisz wcale.
Tam gdzie lecą dwa górale. Umysł stary, słońca, plaża, fale.
Jest wspaniale, wakacje, wczesne relaksacje.
Spóźni się, nie czas na frustrację.
Jadę nad morze jak kret w delegację.
Gorące sztuki
i codzienne libacje.
Są stworzone wakacje.
Lato, słońce, sztuki gorące. Lato, słońce, Lato, słońce, sztuki gorące.
sztuki gorące. Lato, słońce,
kwiaty pachnące, znajdziesz się na łące, na zielonej trawie. czterdzieści stopni w cieniu, no prawie.
Przyłącz się do nas, a piwo ci postawię. Usiądź na ławie,
zamienimy słowo. Powiedz, jak się czujesz, czuję się morowo i nikt nie zaprzeczy, że jest tu odlotowo. O, morowo, trzy H W W A, warszawski deszcz.
Raj na ziemi.
Słońce pali jak skurwysyn. Pozdro, ziomy. Hello.